Bardzo pomysłowe to jest nie tylko dla dzieci, ale dla nas też. My możemy popatrzeć, a dzieci skaczą.
Lokalne źródła historyczne podają, że w tym właśnie miejscu w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Jastrzębiu-Zdroju, bo tu właśnie jesteśmy, stała skocznia narciarska. Tam, zobaczcie, był podobno rozbieg, tu lądowano, a tu skoczkowie hamowali. Aż trzy lata czekano na oficjalne jej otwarcie, bo nie było śniegu. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i co? I znowu w Jastrzębiu-Zdroju pojawiła się skocznia narciarska. Co prawda mniejsza, bo na tej latano podobno piętnaście metrów. Na naszej skacze się około dwóch, trzech. Ale za to jest na kółkach, ma sygnalizację świetną i dojeżdża w każde miejsce. A więc drugi przystanek tegorocznej trasy Akademii Lotnika to Jastrzębie-Zdrój. Gotowi? Gotowi. Skaczemy!
Jesteśmy w połowie ferii, piękne sobotnie popołudnie w Jastrzębiu-Zdroju i możemy gościć wspaniałą rzecz, Akademię Lotnika, która przyjechała do nas za sprawą Polskiego Związku Narciarstwa, aby nasi mieszkańcy, młodzi i starsi, mogli spróbować swoich sił na profesjonalnej skoczni narciarskiej. Mieszkańcy się zebrali, zapisali tak tłumnie, że gdybyśmy nawet całe ferie gościli Akademię Lotnika, to myślę, że mielibyśmy grafik wypełniony. Także bardzo serdecznie dziękujemy jako władze miasta w imieniu całego samorządu i mieszkańców, że jesteście tutaj dzisiaj z nami, przyjechaliście i chcecie robić tak wspaniałą rzecz, bo powinniście to pokazać całemu światu.
Patrz przed siebie, patrz przed siebie. O tak.
To jest takie auto skocznia w sumie to.
Trochę stres, trochę także fajnie.
No, nie mogę się doczekać, ale też się trochę boję. Pierwszy raz będę skakać z takiej skoczni.
Przyjechaliśmy skoczyć na skoczni, spełnić swoje marzenie. Coraz większy stresik, ale wydawało się, że to będzie prostsze, teraz coraz wydaje się trudniejsze.
Po raz pierwszy w trakcie Akademii Lotnika używamy tego oto sprzętu. To jest wózek do imitacji służący do ćwiczenia pozycji dojazdowej. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Bezpieczeństwo najważniejsze. Drodzy Państwo, na czym ten wózek polega? Ano, takie atrakcje tylko podczas Akademii Lotnika.
Pamiętam ten dzień na długo, bo, bo skakałem. To jest dla mnie najlepsza, najlepsza rzecz, którą na bank zapamiętam.
Moim zdaniem Akademia Lotnika jest bardzo świetnym pomysłem i trafnym. Dużo dzieciaków nie ma co robić w ferie i fajnym pomysłem jest to, że mogą wyjść, spędzić go inaczej niż siedząc w domu przed telewizorem.
Lubię ten sport, lubię go oglądać w telewizji, lubię też go sam uprawiać. No jest bardzo fajnie, zapraszamy do Akademii Lotnika.
Paweł nigdy w życiu nie skakał. Chwila treningu pod moim okiem i zobaczcie, jak sobie radzi. Paweł, Paweł, jak się czujesz jako zwycięzca tych zawodów?
No nie wiem, no tak dobrze się czuję, no cieszę się, <laughs> no wyszło mi to jakoś tam, nie wiem jak.
Kogo chcesz pozdrowić? Babcię, dziadka, kota?
No, no moich znajomych wszystkich, moją rodzinę.
Drodzy Państwo, to będzie zawodnik, to będzie zawodnik. Jastrzębie Zdrój, bardzo Wam dziękujemy za mega ciepłe przyjęcie. A gdzie widzimy się następnym razem? Tego na razie Wam nie zdradzę. Mamy ostatni moment dopinania szczegółów tegorocznej edycji Akademii Lotnika i uwierzcie mi, szykują się bardzo fajne lokalizacje, mega niespodzianki. Bądźcie czujni, za jakiś czas wszystko będzie jasne. Do zobaczenia!